Analiza indeksów wraz z marcową serią kontraktów według techniki Fibonacciego. Witam Państwa w poniedziałek 9 stycznia. Na razie, jeśli chodzi o aktualną sytuację techniczną WIG-20, trudno mówić o zmianach. Popyt zachowuje przewagę, a wydarzenia rozgrywają się w rejonie poprzedniego średnioterminowego marcowego maksimum cenowego. Niepokojący sygnał wskazujący na możliwość rozwinięcia się korekty pojawiłby się dopiero po przełamaniu tzw. pierwszej zapory popytowej Fibonacciego, czyli strefy 1951-1955. Nie najgorzej wygląda to również z perspektywy horyzontu średnioterminowego, bowiem tym punktem odniesienia w ocenie aktualnej sytuacji technicznej wykresu właśnie tygodniowego było przełamanie średnioterminowej strefy 1942-1960. W tej chwili indeks WIG20 zbliża się do kolejnego obszaru cenowego 2032-2046. Tutaj zwróciłbym przede wszystkim uwagę na zniesienie 113%, zniesienie zewnętrzne pokazywanego odcinka spadkowego. Jak zwykle w takiej sytuacji już to pojedyncze zniesienie odgrywa ważną rolę, może być traktowane jako filtr cenowy dla marcowego maksimum cenowego, a tak się ciekawie składa, że w okolicy pułapu cenowego 2046 wypada również zniesienie 30% całej bessy zapoczątkowanej w kwietniu 2011. Tutaj można również odnaleźć, mówiąc w cudzysłowie, inne zniesienia projekcji cenowe Fibonacciego w tym korytarzu 32-46, natomiast te dwa wyeksponowane to na pewno, można powiedzieć, taki główny filar konstrukcyjny. Tak więc przewagę posiada obóz byków również z tej perspektywy czasowej, a pierwszy negatywny sygnał pojawiłby się w momencie nieutrzymania naporu podaży przez węzeł 42,60, który teraz powinien przeobrazić się w zaporę popytową. Kontrakty, skala 60-minutowa. Tutaj z kolei ważną rolę w minionym tygodniu odegrał przedział 2010-2017. W czwartek doszło do przetestowania tej strefy i w samej końcówce notowań podaż uaktywniła się w przedziale 2010-17. Dzisiaj mamy ruch powrotny. No i na razie jeszcze ta kwestia wybicia jest nierozstrzygnięta. Natomiast to, co widzimy, to generalnie brak na razie wzrostu aktywności podaży w przedziale 2010-2017, co przemawia na korzyść popytu. Pierwszy negatywny sygnał w ujęciu intradayowym to przełamanie strefy 1976-1980. To jest nadal istotna zapora Fibonacciego. W minionym tygodniu podaż uaktywniła się w rejonie 2010-17, ale właśnie wsparcie 76-80 zostało wybronione, co przemawiało na korzyść popytu. Doszło ostatecznie do konfrontacji w przedziale 2010-17, natomiast w kontekście właśnie zapór popytowych zwracałbym uwagę na wymieniony przed momentem węzeł 76-80 i przede wszystkim strefy 1956-1960. To jest tak naprawdę pierwsza zapora popytowa wytyczona na bazie zniesienia 14,6 całego impulsu wzrostowego, ale jest to również klasyczne wsparcie techniczne. Proszę zwrócić uwagę, że dokładnie w tym rejonie plasują się pokazywane w tej chwili maksima cenowe. Teraz z punktu widzenia klasycznego podejścia te maksima, czy też te pułapy wyznaczone przez wspomniane maksima cenowe powinny przeobrazić się w lokalne wsparcie techniczne. Tutaj dodatkowo przebiega jeszcze ta czerwona dolna linia kanału, która wzmacnia nam węzeł 56-60. Pozytywny sygnał to oczywiście pokonanie średnioterminowej zapory podażowej 2010-2017. Wówczas należałoby spodziewać się kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania mniej istotnego przedziału 2042-46. Niemniej jednak jest to kolejny obszar, czteropunktowy korytarz cenowy, w którym koncentrują się, grupują się liczne projekcje i zniesienia zewnętrzne Fibonacciego. Na razie pewnym zagrożeniem dla stabilności trendu wzrostowego pozostaje relatywnie silny obszar oporu 2010-2017, ale tak jak sugerowałem przed momentem, na razie nie odnotowujemy tutaj wzrostu aktywności podaży. Indeks DAX również w dwóch odsłonach, na razie wykres w skali dziennej, rozbudowuje się tutaj układ boczny, choć dzisiaj z przewagą podaży warszawski rynek jest relatywnie silniejszy na tle rynków bazowych i między innymi rynku niemieckiego. Wydarzenia jednak na razie rozgrywają się w Niemczech ponad obszarem 11 450, 11 480. Osobiście, gdyby doszło do przełamania tej strefy, nie traktowałbym takiego wyłamania jako silnego sygnału technicznego. Wydaje mi się, że dopiero przełamanie pierwszej zapory popytowej FIBO 11 185, 11 220 wygenerowałoby negatywny sygnał zapowiadający możliwość rozwinięcia się ruchu spadkowego. Ale warto przypomnieć sobie indeks DAX z perspektywy horyzontu średnioterminowego. Tutaj mamy test bardzo szerokiego korytarza 11600, 11785 i z punktu widzenia techniki w moim odczuciu dlatego w tej chwili są problemy z kontynuacją tendencji wzrostowej. Indeks dotarł po prostu do bardzo ważnej strefy oporu, ale pozytywną kwestią jest to, że nie odnotowujemy tutaj silnego wzrostu aktywności podaży. Na wykresie zaznaczyłem także zniesienie 14,6, to jest poziom 11 208, który w jakimś stopniu koresponduje z tym przedziałem 11 185, 11 220. No i znany nam już średnioterminowy obszar 10 846, 10 980. Ten obszar teraz powinien właśnie z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego pełnić rolę ważnej zapory <clears throat> popytowej. No indeks niemiecki, przepraszam, indeks amerykański S&P cały czas z przewagą popytu. Tutaj bardzo precyzyjnie zadziałał węzeł 2231,35, dokładnie w tym obszarze popyt się uaktywnił. No i mamy tak naprawdę nowe maksima cenowe. W czwartek eksponowałem znaczenie strefy 2283,85. To jest stosunkowo mało istotny obszar cenowy, jednak z punktu widzenia ujęcia krótkoterminowego można nim się posługiwać. To jest też taki filtr dla poprzedniego maksimum, bo między innymi jest wyznaczony na bazie zniesienia 113%, tak więc sygnał pozytywny to pokonanie oporu 83,85, a pierwsze negatywne wskazanie dopiero pojawiłoby się w momencie nieutrzymania naporu podaży przez węzeł 2231,35. Jest to nadal najbliższa licząca się strefa wsparcia Fibonacciego. W tej chwili natomiast przede wszystkim warto obserwować indeks S&P przez pryzmat przetestowanego już w piątek oporu 2283,85, gdzie można spodziewać się wzrostu presji podażowej. Gdyby było inaczej, pojawiłby się kolejny sygnał jakby korespondujący z aktualnym trendem wzrostowym, obowiązującym zarówno w ujęciu krótko, jak i średnioterminowym. Dziękuję bardzo.